Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy powiatu tarnowskiego, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy do uroczystego apelu pamięci w 96. rocznicę odzyskania niepodległości oraz 100. rocznicę bitwy pod Łowczówkiem, by w miejscu wiecznego spoczynku żołnierzy pierwszej Brygady Legionów Polskich dowodzonych przez Józefa Piłsudskiego przywołać pamięć wszystkich, którzy poświęcili swoje życie dla wolności ojczyzny. Do was wołam, bohaterskie córki i synowie narodu polskiego, którzy walcząc z zaborcami, ofiarą krwi i życia, udowodniliście światu, jak ważna dla Polaków jest wolność i niepodległość. Wzywam do nas legendarnych kosynierów generała Tadeusza Kościuszki, legionistów generała Jana Henryka Dąbrowskiego, żołnierzy księcia Józefa Poniatowskiego oraz podchorążych Piotra Wysockiego i powstańców listopadowych. Wołam generała Józefa Bema i wszystkich, którzy walcząc z despotyzmem carskim i cesarskim, spełnili swój obowiązek wobec ojczyzny, walcząc w całej Europie za wolność naszą i waszą. Przywołuję do nas uczestników i przywódców Powstania Styczniowego, a wśród nich Romualda Traugutta, Mariana Langiewicza, Ludwika Mierosławskiego oraz księdza Stanisława Brzóskę.
Stańcie do apelu!
Głos zabierze teraz pan poseł Włodzimierz Bernacki. Bardzo proszę.
Ekscelencjo, księży biskupie, czcigodni kapłani, państwo parlamentarzyści, panie, panowie samorządowcy, szanowni państwo, jakże łatwo dzisiaj mówić nam o wolności. Dzisiaj wolność to swoboda opuszczenia kraju. Dzisiaj wolność to swoboda opuszczenia Kościoła. Wolność jako swoboda opuszczenia kraju i ucieczka od obowiązków obywatela. Wolność jako opuszczenie Kościoła, jako ucieczka od powinności, zobowiązań, od uniwersalizmu etyki, w której zostaliśmy wychowani. Czym wolność była dla tych, którzy tu 100 lat temu walczyli? Czym była wolność dla tych młodych mężczyzn, którzy 22 grudnia prosto z marszu pod dowództwem kapitana Ściborylskiego, Rydza Śmigłego, prosto z marszu, chwytając za karabiny, saperki, zajęli pozycję, wypierając wojska rosyjskie. Czym była wolność dla tych młodych mężczyzn, którzy w płytkich transzejach odparli 16 uderzeń ze strony Moskali? Czym była wolność dla tych mężczyzn, którzy poranieni szrapnelami przeżywali mocno niedogodności tułaczego wojskowego żywota? Czym była wolność dla tych młodych ludzi, którzy 24 grudnia nie mieli możliwości podzielenia się opłatkiem? Czym była wolność dla nich w sytuacji, kiedy musieli w tym dniu chwytać za broń i walczyć ze swoimi przeciwnikami, ze schizmatyckimi Rosjanami? Czym była wolność? Wolność była powinnością, wolność była obowiązkiem, wolność była tym, co nie pozwalało wycofać się. Wolność była tym, co nie pozwalało uciec z pola walki. Wolność była związana z Bogiem, z honorem i pamięcią o ojczyźnie. Wolność była tym, co zawarte w słowach żołnierskiej pieśni.
Polska żyła, kiedy oni żyli. Polska żyła, kiedy oni złożyli swoje życie w ofierze, bowiem od nich tę powinność walki przyjęli ich towarzysze broni. Szanowni Państwo, wczoraj usłyszałem wspaniałe słowa z ust pana pułkownika Jerzego Pertkiewicza. Opowiedział on historię swoją. Otóż w roku 1928 wraz ze swoim ojcem w Kaliszu obchodził uroczystość dziesięciolecia odzyskania niepodległości. To pan pułkownik Jerzy Pertkiewicz powiedział. W momencie, kiedy na zakończenie mszy świętej wierni zaśpiewali pieśń Ojczyznę wolną pobłogosław Panie. Pan pułkownik Pertkiewicz powiedział: mój tato płakał. Płakał, ponieważ zdawał sobie sprawę z tego momentu, w którym Polacy, katolicy znaleźli się w tamtym czasie. Szanowni Państwo, ja dzisiaj marzę o tym, ja modlę się o to, abyśmy wszyscy mogli przeżyć taką właśnie chwilę, abyśmy wszyscy zgodnym chórem zaśpiewali Ojczyznę wolną pobłogosław Panie i byśmy wszyscy uronili łzy. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jak co roku w miesiącu listopadzie spotykamy się na cmentarzu wojennym nr 171 w Łowczówku, nazywanym pięknie Cmentarzem Legionistów Polskich. Czynimy to z patriotycznego obowiązku, jak i z potrzeby serca, aby oddać hołd bohaterom naszej drogi do niepodległości. Czynimy to jak wcześniej przed nami. Czynili to nasi ojcowie, dziadowie i ich ojcowie. Bowiem pole bitwy pod Łowczówkiem już niedługo po zakończeniu batalii stało się dla ziemi tarnowskiej miejscem szczególnego narodowego kultu. Później stał się nim okazały cmentarz wojenny, gdzie spoczęli polscy legioniści pierwszej brygady. Pamięć i szczególny szacunek dla legionowego czynu spod Łowczówka umocniły się w okresie międzywojennym. Przetrwały trudne czasy Polski Ludowej, a obecnie od kilkunastu lat przeżywają swój prawdziwy renesans. Przyczyniły się do tego organizowane już od 16 lat przez samorządy powiatu tarnowskiego oraz gmin Pleśna i Tuchów uroczystości.
Uroczystości te są zawsze powiązane ze Świętem Narodowym 11 listopada. Uczestniczą w nich liczni mieszkańcy powiatu tarnowskiego oraz zaproszeni gości. Ale szanowni Państwo, co najważniejsze, obecne są tutaj dzieci i młodzież ze szkół wszystkich szczebli edukacyjnych z terenu powiatu tarnowskiego. Jest to prawdziwa manifestacja naszego przywiązania do takich wartości jak Bóg, honor i ojczyzna. Stajemy tym samym we wspólnej sztafecie pokoleń, przejmując ten patriotyczny obyczaj oraz tradycję od naszych przodków i przekazując je młodym Polakom, wierząc, iż nie zaniechają oni w przyszłości tego szczególnego dziedzictwa, który im w tym miejscu przekazujemy. Szanowni Państwo, w bieżącym roku mija 100 lat od wybuchu I wojny światowej, jak również od bitwy pod Łowczówkiem. Tym samym wymiar naszych tegorocznych uroczystości jest szczególny. Wpisujemy się nim w wojewódzkie obchody upamiętniające rocznicę rozpoczęcia Wielkiej Wojny. Nie zapominamy przy tym jednak, iż dla nas Polaków to właśnie te proste, żołnierskie, legionowe mogiły na cmentarzu wojennym w Łowczówku, przy których będziemy w miesiącu listopadzie zapalać znicze i składać wiązanki kwiatów, niosą szczególne przesłanie i naukę płynącą z naszej ojczystej historii. Trwajmy zatem wspólnie w tej niepodległościowej sztafecie pokoleń i oddajmy hołd bohaterom polskiej drogi do niepodległości podczas 16. Zlotu Niepodległościowego w Łowczówku. Serdecznie dziękuję.
Pierwszy pułk pod dowództwem majora Rydza Śmigłego odzyskuje kluczowe wzgórze w linii obronów Kota 360. Drodzy Państwo, i tutaj atak oskrzydlający 3. Batalionu kapitana Burcharda Bukackiego przyczynia się do sukcesu. Przeszli żołnierze przez zasieki. Były również epizody walki wręcz, które myślę, że później zobaczymy. Drodzy Państwo, i tu zapada niedługo noc, atak oskrzydlający, scena piąta, Austriacy w okopach, drodzy Państwo, z legionistami.